My na warsztaty, dzień dobry.
Na warsztaty?
Kulinarne.
Bo właśnie one się chyba nie odbędą.
Jak to?
Muszę zawiadomić innych uczestników, przepraszam.
To jest wasz znajomy? Nie.
Ja mam pieniądze.
Pan po prostu pomylił adres. Do widzenia.
Świetna okolica.
Dwie godziny temu na terenie żwirowni znaleziono ciało dziecka. To może być mały Dawid Czy, porwany dziś rano w drodze do szkoły. Policja szuka podejrzanego Adama Nożyka. To naprawdę się nie musi kończyć. Ty nie, nie podchodź do tego w ten sposób. To nie ma sensu. A, a skąd w takim razie wzięły się informacje o Dawidzie Czajce? Ale to nie jest rozmowa, właśnie to nie jest rozmowa o śmierci. To nie jest rozmowa o śmierci. Uwierz mi, że ja też nie mam ochoty się z tobą użerać.
To tego nie rób, po prostu skupmy się na Tymku, a ode mnie się odczep.
O, jesteś, kochanie. Już to się z tatą nie mogliśmy ciebie doczekać. Jak tam było?
Dobrze.
To o co pani chodzi?
Um, chodzi mi o waszą sytuację domową.
My jesteśmy w trakcie rozwodu.
Robimy wszystko, żeby jak najdłużej tego nie odczuł. Staramy się spędzać jak najwięcej czasu razem.
Poświęcamy mu jeszcze więcej uwagi niż wcześniej.
Wszystko praktycznie organizujemy tak, żeby jak najdłużej tego nie odczuł.
A jest pani pewna, że pan Grzelak był tego dnia w pracy?
Tak, ja już to mówiłam policji. Widziałam go, jak wchodził i jak wieczorem wychodził.
I cały dzień tu przesiedział?
To znaczy nie dokładnie tutaj, no bo wtedy jego biuro było na parterze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest szef?
Na urlopie.
A pani Ada?
Nie słyszał pan, co się stało? Pani Ada została uznana za zaginioną. Jechała do Gdańska i ślad po niej zaginął.
Naprawdę ma pani na imię Miłka?
Niech pan uważa. Ja mam bardzo przykry charakter.
A, nie wierzę.
I tak nie powiem panu nic o tej rodzinie. To są poufne dane.
A czy ja pani wyglądam na kogoś, kto mógłby z nimi zrobić coś niedobrego?
Dokładnie tak pan wygląda.